Dzień dobry! Jesteśmy w Lublinie na drugim dniu tripu Hoop Cola Można Inaczej.
Drugi dzień i nowe wyzwanie.
Witam w drugim dniu tripu. Uwaga, czytam zadanie. Zadaniem na dzisiaj jest realizacja filmu w konwencji wideo społecznie zaangażowane, czyli Social Experiment. Powodzenia!
Social Experiment jest to eksperyment społeczny, który ma ukazać reakcję ludzi na dany temat, po części myślę, że kontrowersyjny dla społeczeństwa.
W dzisiejszym Social Eksperymencie badaliśmy po prostu reakcję ludzi na parę gejów, która prosi o zdjęcie przypadkowych przechodniów, tak?
No i dawali telefon przechodniom różnym, a przy okazji pokazywali swoją miłość do siebie, całując się, dotykając, przytulając itd., itd.
Raczej staraliśmy się zobaczyć, jak ludzie zareagują na okazywanie sobie uczucia, a nie już takiej wulgarnej seksualności.
Generalnie właśnie jedni się od razu uśmiechali, tak, traktowali to pozytywnie, inni z kolei starali się pokazywać taką pokerową twarz, starali się nie okazywać żadnych emocji, że to jest coś całkowicie normalnego. Wymieniliśmy się po prostu w tej parze, tak, raz jeden chłopak pochodził z innym i tak dalej, i tak dalej, więc się wymieniliśmy cały czas, żeby tych par było kilka do całego filmu.
Ogólnie nie było żadnej osoby, która by nam zwróciła uwagę bezpośrednio. Powie, że nie, słuchajcie chłopaki, nie podoba mi się to. Dlatego włączyliśmy agresora Maćka.
Poszliśmy do zdjęcia faktycznie przed parą, w ogóle to było małżeństwo z dzieckiem i prosiliśmy o zdjęcie i nasz kolega z kolei podszedł obok nas.
Weź się posuń, geju. Ej, o co ci chodzi?
Spieprzaj, człowieku.
Każdy ma prawo do swojego życia.
Ja uważam, że nie.
Ja uważam, że tak.
Nie dość, że nas broniła, to jeszcze przeszła do ataku w ogóle na tego gościa, także to było niesamowite.
Dobrze, ale chłopiec z chłopcem, tu dziecko patrzy, co wy robicie?
Nie patrzę, w drugą stronę patrzę.
Super. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Każdy ma swoją tolerancję. Ja mogę się oprzeć na pana, że pan nie jest taki, a nie inny i co?
Ale proszę sobie dać spokój z takimi ludźmi, to nie ma co w ogóle rozmawiać.
Bardzo pani się zdenerwowała na mnie. No ale potem powiedzieliśmy, że to żart.
Ha, it's a prank, bro.
Śmiała się, nie czuła się w ogóle urażona, śmiała się i cieszyła, że takie coś w sumie robimy.
Pani spokojnie, kręcimy z ukrytej kamery, my jesteśmy razem. <laughs> Państwa reakcja była przekochana, doskonała.
Ludzie najczęściej reagowali bardzo pozytywnie, choć kiedy odchodzili, to czasem się właśnie tak odwracali, właśnie szturchali osobę obok, coś tam obgadywali.
To co, dziękujemy Wam bardzo serdecznie za uwagę. To było Hoop Cola Można Inaczej w Lublinie.
Obu ekipom życzę powodzenia. Trzymajcie się.
Cześć!